Zdarzyło ci się kiedyś, że ktoś narzekał, bo twój pierwszy powrót był za wcześnie albo za późno? A może po prostu dręczą cię dylematy, czy teraz, czy może jeszcze zaczekać? W tym filmie omówię kilka czynników, które trzeba wziąć pod uwagę. Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój poradnik do gry League of Legends. Pierwszy powrót w tej grze ma ogromne znaczenie. Dla przykładu na dolnej alei twoim pierwszym zakupem może być B.F Sword. Pewnie zdarza ci się, że jedyne, na co możesz sobie pozwolić, to Pickaxe czy Cloak of Agility. Może być jeszcze gorzej. W skrócie, wracaj wtedy, kiedy musisz. B.F Sword jest bardziej opłacalny niż Pickaxe. Kosztuje 1300 sztuk złota i zwiększa bonusowe obrażenia ataku o 40. Czyli w przypadku tego przedmiotu jeden bonusowy punkt obrażeń do ataku kosztuje 32,5 sztuki złota. Dla porównania Pickaxe zwiększa bonusowe obrażenia ataku o 25, a więc jeden bonusowy punkt obrażeń do ataku kosztuje już 35 sztuk złota. Poza tym dochodzi jeszcze kolejny aspekt. W danej chwili musisz mieć przygotowaną większą ilość złota. Im szybciej przebrniesz przez ten moment w trakcie meczu, tym lepiej. Możliwe, że myślisz teraz, czyli wystarczy uzbierać na najdroższą część i wtedy wrócić? Nie do końca. Tak jak wspomniałem, wracaj wtedy, kiedy musisz. Statystyczna opłacalność to jedno, a aktualna sytuacja na mapie to zupełnie co innego. Dodatkowo postaraj się zsynchronizować swoje powroty z wrogą drużyną. Jeżeli twój bezpośredni przeciwnik wraca, a może mieć na przykład około 900 sztuk złota, to musisz się liczyć z tym, że pojawi się zaopatrzony w Pickaxe. W zależności od sytuacji na mapie, możesz być w stanie grać przeciwko niemu bez zakupów lub nie. Podobnie musisz zwracać też uwagę, ile pozostało ci życia i many. Jeżeli po potyczkach w alei i tak nie jesteś w stanie zbliżyć się do fali wrogich stworów, to nie ma sensu zostawać na linii. Tracisz tylko czas. Dodatkowo narażasz się. Najgorsze, co możesz zrobić, jeżeli już przegrywasz linię, to zacząć ginąć. Przeciwnicy nie tylko się wzbogacą, ale też powiększą przewagę w doświadczeniu. Nie zapominaj też o celach drużynowych. Jeżeli twoja drużyna planuje walczyć o smoka, to nawet minimalna przewaga może przesądzić o wyniku takiej konfrontacji. Gdy uzbierasz już na kolejny przedmiot, to zastanów się, jaką sytuację to spowoduje. W skrajnym przypadku powrót nawet bez kończenia fali wrogich stworów może spowodować, że przeciwnicy zniszczą w tym czasie twoją wieżę. Załóżmy jeszcze idealną sytuację, gdy zabijasz wszystkie wrogie stwory w swojej alei. Dla przykładu rozważmy rolę strzelca, dla którego pierwszym preferowanym przedmiotem do zakupu jest B.F Sword. Jeżeli zaczniesz od Doran's Blade i Health Potion, to w alei pojawisz się, mając 0 sztuk złota na koncie. Bez żadnych bonusów i przy założeniu, że zdobywasz 100% złota z fal wrogich stworów, przekroczysz 1300 sztuk złota po 8 falach. Weź pod uwagę jeszcze korektę na pomniejsze przedmioty. Być może przyda ci się Health Potion i Control Ward. Podsumowując, wracaj do bazy, gdy jest taka potrzeba. Jeżeli to możliwe, to zacznij zakupy od droższych, ale bardziej efektywnych przedmiotów. Weź też pod uwagę aktualną sytuację na mapie. Daj znać w komentarzu, czy podobało Ci się to wideo i pisz, czego jeszcze chcesz się dowiedzieć. Linki do wszystkich moich poradników z tej serii znajdziesz w opisie tego filmu. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, cześć!